No hejka wszystkich, to Wikusia. Ostatnia część quizu, bo kończymy już maraton, więc będziemy ostatni quiz robić, więc to jest ostatnie, to jest jaką kombinacją gwiazdy pop i księżniczki Disneya jesteś? W dzieciństwie oglądałam te księżniczki, bardzo fajne, więc możemy tak w sumie zrobić ostatni quiz. Więc zaczynamy. Za co chciałbyś być znany wśród ludzi? Za zdolności przywódcze, za przekraczanie limitu, za niezwykłą pracowitość, za kreatywność. Kreatywność, bardzo uwielbiam kreacje robię, bardzo fajne. No. Co robisz najczęściej? Płaczę, śmieję się, jem, śpię. Ja nawet się śmieję, bo śmieję się z filmiku z Kubiastym, bardzo fajne. Więc jak nie oglądaliście kanału Kubiastego, to zapraszam na mój kanał, obejrzyjcie te parę odcinków z Try to Up Challenge i możecie się tam zaśmiać. <laughs> Co chciałbyś robić najczęściej? Najczęściej tak. Trenować, pomagać, wyrazić własne zdanie, spędzać czas z rodziną. Wyrażać własne zdanie, bo zdanie tak przypołowo się <laughs> robi, ale trochę tak. Kogo częściej obarczasz winą za problemy? Siebie, innych, świat. Siebie obarczam, bo naprawdę wszystko, co mam zrobić. Jaką imprezę chciałbyś zorganizować najbardziej? Na basenie, domówkę z pizzą, kostiumową, koktajlową. Ja najbardziej domówkę z pizzą, bo lubię pizzę. Jak kiedyś jem, to jem, uwielbiam pizzę. Co uważasz za najbardziej przereklamowane? Zakupy online, serial filmowy Gwiezdne Wojny, Netflix czy selfie? Nie wiem, zakupy online. Kiedyś kupuję zakupy, to zaraz zakupuję to wszystko, co jest znane. Dokładnie. Co powiedziałbyś sobie z przeszłości? Ryzykuj częściej, nie przejmuj się o tym, co inni myślą. Nie jest wszystko zbyt poważnie, pieniądze nie są najważniejsze. Nie przejmuj się tym, co inni myślą. Tak chcę powiedzieć o przeszłościach, to naprawdę. Wszystko coś. Wybierz swoją supermoc. Super siła, super wzrok, telepatia, niewidzialność. No ja super siłą chcę być, bo mam super siłę. Ja mam siłę, żeby tak trenować. <laughs> Co wolisz? Zostać gwiazdą serialu, zostać gwiazdą filmu. Zostać gwiazdą seriali, bardzo fajne. O, Mulan i Celine Dion. <laughs> Jesteś introwertykiem i indywidualistą. Myślisz i wypowiadasz się bezpośrednio. Wszystko w życiu bierzesz na poważnie. Właśnie dlatego przypominasz Mulan i Celine Dion. Uwielbiam Mulana. Kiedyś oglądałam, z dzieciństwa oglądałam ten film. Bardzo fajny. Celine Dion nie słuchałam, bo nie chciałam się tak słuchać. Właśnie, dziękuję wam za oglądanie. To już ostatni to jest z maratonu. Mam nadzieję, że quizy wam się spodobało. Może kiedyś nagram kiedyś cotygodniowo, więc ja wam dziękuję i życzę wam udanego dnia. Także cześć, cześć!